Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Kamerka mi tutaj świruje, ale mam nadzieję, że za chwilę się uspokoi. Witam moi drodzy w czytaniach marcowych. Będziemy dzisiaj omawiać marzec 2024, a w tym nagraniu skupię się na zodiakalnych baranach. Zanim jednak przejdę do prognozy, chciałabym Wam pięknie podziękować za Waszą obecność na moim kanale i za współtworzenie tej społeczności i kanału. Zachęcam Was do subskrypcji, do komentowania, do udostępniania. Subskrypcje są o tyle ważne, że napędzają kanał, powodują, że YouTube poleca go dalej. Ze statystyk też wynika, że oglądacie, a nie subskrybujecie. Dlatego bardzo, bardzo bym była wdzięczna, gdybyście zasubowali mój kanał. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu mailowego. Wszystkie namiary na mnie znajdziecie w opisie filmu. Chciałabym Was też zaprosić na ezotargi, które mają miejsce 9 i 10 marca w Warszawie. Będę tam wystawcą, podczas tego wydarzenia będę stawiać dla Was karty. A więc zapraszam, jeżeli chcecie mnie spotkać osobiście. Dobrze. Najpierw wylosuję dla Was runy na ten miesiąc i oczywiście, moje drogie barany, wiele z Was jest moimi przyjaciółmi, wiele z Was jest moimi klientami. Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo zdrowia, radości i miłości na cały nadchodzący nowy solarny rok, a i na całą resztę życia. Dobrze. Odwrócona Mannas to jest runa na ten miesiąc dla Was. Ja sobie teraz też wylosuję karty, żeby dopełnić wymowę tej runy. Marzec 2024. Rycerz kielichów, głupiec, słońce, ale sympatycznie. Jeżeli wybieracie się w podróż, na przykład do ciepłych krajów, jest szansa na romans, na flirt. Nie wiem, na ile on będzie trwały, nie wiem, na ile on będzie poważny. Z racji tej Mannas możecie trafić na kogoś niepoważnego, niesfornego, niedojrzałego emocjonalnie. Niemniej jednak ta osoba może Wam dać chwilowe, bo chwilowe, ale ogromne szczęście. Na tej zasadzie. Co ja tutaj jeszcze widzę? Ja tutaj też widzę pojawienie się dziecka, nawet powiedziałabym bliźniaków. Także gratulacje dla wszystkich kobiet, które są w ciąży, które spodziewają się rozwiązania. Gratulacje również dla przyszłych ojców.
Jedyne, co tutaj się pojawia jako ostrzeżenie, to może być odsunięty na bok, w jakiś sposób wzgardzony mężczyzna. Mężczyzna, który dotychczas był numerem jeden w waszym życiu, a teraz z racji tego, że pojawiło się dziecko, w jakiś sposób czuje, że jego osoba traci na ważności, tak, w tym układzie. Tak to tutaj wygląda. Bardzo dobry miesiąc na podróże, na zwiedzanie nowych krajów, na nowe znajomości. Te znajomości mogą rozwinąć się w coś poważnego, tak? Z tym, że musicie rzetelnie ocenić intencje tego człowieka. Musicie ocenić, na ile ta osoba jest właśnie gotowa i zainteresowana poważnym związkiem. Bo głupiec może mówić o pomyłkach w tym sensie, tak? Bardzo dobry miesiąc na działania kreatywne, szczególnie jeżeli mają one dotrzeć do dzieci i szczególnie jeżeli są związane z dziećmi, z zwierzętami, bądź też mają dotrzeć do osób z zagranicy, tak? Dobrze, zobaczymy w takim razie, jak uczucia w tym miesiącu. Głupiec, ok, coś nowego się dla Was szykuje w tej sferze. Jak z pracą, biznesy, wow, koło losu. Jak z finansami, rycerz kielichów. Możecie mieć lekką rękę do wydawania pieniędzy, tak? Bądź też będziecie wydawać na kogoś konkretnego, kogoś w typie rycerza kielichów. To może być partner, partnerka, być może chodzi tutaj o pasję waszą bądź kogoś bliskiego. Pytanie, czy nie będą to zmarnowane pieniądze, tak? Ponieważ Mannaz mówi o tym, że ktoś dostaje pieniądze, nie mając świadomości tego, skąd one się biorą, ponieważ je dostaje. Także tutaj ostrożnie. Zobaczymy pozytywne niespodzianki tego miesiąca, szanse i błogosławieństwa. Giermek kielichów, fajnie. A na co trzeba uważać? Na kapłankę. Na kobietę w ukryciu, osobę w ukryciu, gdzieś tam ktoś jest w tle, o kim nie wiecie. To jest też może być osoba, która dostarcza Wam informacji, które nie ucieszą Was, mogą Was zasmucić, mogą Was w jakiś sposób otrzeźwić.
Być może otworzyć oczy a propos nowej miłości, nowego partnera, partnerki, kim ta osoba naprawdę jest i czy ta osoba jest wolna, czy ta osoba jest dostępna, czy ta osoba jest godna zaufania, czy ta osoba jest lojalna. To jest tylko takie ostrzeżenie, bo ogólnie, jeżeli chodzi o uczucia i relacje międzyludzkie, macie bardzo pozytywną kartę. Tutaj jest giermek kielichów. Może się pojawić w tym miesiącu nowa miłość. Może mieć w tym miesiącu miejsce wydarzenie, podczas którego pogodzicie się z bliskimi bądź też z osobami, z którymi byliście w konflikcie. Giermek kielichów to jest wola pogodzenia, to jest zaufanie, to jest lojalność, to jest chęć ocieplenia z kimś stosunków. Też ten giermek kielichów mówi, że będziecie bardzo pozytywnie odbierani przez innych, ale też będziecie sami do innych pozytywnie nastawieni. Giermek kielichów to też jest informacja, że w obszarze kreatywnym, twórczym, artystycznym to będzie bardzo dobry miesiąc. Jeżeli takimi sferami, przepraszam, jeżeli takimi tematami się zajmujecie zawodowo, biznesowo, zarobkowo, to będzie to świetny miesiąc pod tym kątem, tym bardziej, że macie koło losu, które mówi o działaniach zawodowych. To jest szansa. Szansa na jakąś trampolinę w tym obszarze, na odbicie się od dna, na poprawienie swojej sytuacji zawodowej, na wypracowanie własnej marki. To jest szansa na awans, jeżeli pracujecie u kogoś. Z tym, że bardzo ważne, jeżeli chodzi o koło losu, jest pamiętanie o tym, że koło losu jest kapryśne, raz na górze, raz na dole. Więc może być wyzwaniem na ten miesiąc to, żeby utrzymać jakiś balans, żeby zachować daną pozycję, żeby utrzymać też przy sobie pieniądze, stałe dochody, tak? Jeżeli mamy rycerza kielichów w obszarze finansów, to może być tak, że możecie właśnie mieć lekką rękę do wydawania i te pieniądze niekoniecznie będą się was trzymać, choć te karty nie mówią, że będzie tu pieniędzy brakować. Absolutnie. Będzie finansów, wpływów, dochodów dość, ale Trudno będzie je zatrzymać przy sobie. Może to być związane na przykład też z tym, że po prostu zarobione pieniądze od razu inwestujecie. Czyli żyjecie według zasady pieniądze są energią, a energia musi być w przepływie, żeby generowała dalszą energię, żeby się pomnażała, tak? Także to mogą być również tego typu działania. W obszarze zawodowym, biznesowym dużo może się dziać. Tak jak powiedziałam, koło losu to są wzloty i upadki. Tutaj coś może się załamać, ale od razu coś przychodzi w zamian albo w następstwie, zastępstwie. Więc nie załamujcie się zbyt szybko, jeżeli coś się tutaj załamie, tak? Mannaz w odwrocie mówi, że szybko poddajemy się okolicznościom zewnętrznym, a my mamy być jak Mannaz w pozycji prawidłowej, czyli niewzruszeni. Te wahadła, czyli te okoliczności, sytuacje zewnętrzne nie powinny wami aż tak bardzo targać, tak? Wy macie zachować zaufanie do wszechświata i zaufanie przede wszystkim do siebie. To z tym zaufaniem może być różnie, ponieważ kapłanka mówi o sprawach ukrytych, o informacjach, do których nie mamy dostępu, o wiadomościach, których się nie spodziewaliśmy i mogą być dla nas bardzo zaskakujące, nieprzyjemnie zaskakujące. Powiem tak, ten układ wyraźnie mówi, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, a więc nie przesądzajcie sprawy. Bardzo dobry miesiąc, jeżeli chodzi o uczucia, o relacje międzyludzkie, również z młodymi ludźmi. Od młodych ludzi wiele możecie się nauczyć, natomiast wyzwaniem może być tutaj to, że młody człowiek nie postrzega ciebie jako autorytet, tak? Tutaj ten młody człowiek może to kwestionować. I w tym sensie odwrócona Mannaz mówi, no gdzieś tam chyba muszę przemyśleć moją postawę, być może pogrzebać w podświadomości, zajrzeć tam, gdzie nie zaglądałam dawno, już bardzo dawno albo nigdy, czy nie zaglądałem, żeby dokopać się do źródeł danego problemu, tak? W tym sensie kapłanka jest pracą z podświadomością, z tym, z czym trudno nam jest pracować. Z jakimś odwiecznym też problemem, którego przez lata nie ruszaliśmy. To może być też związane z matką, z tym, czy ona była w Twoim życiu, czy jej nie było, czy jest, w jaki sposób jest, ale też może być związane z linią żeńską w rodzie, gdzie tutaj takie ciężkie tajemnice związane z traktowaniem kobiet, z postawą kobiety jakiejś konkretnej, z tym, czego ona dokonała, czego się dopuściła, to możecie w tym miesiącu rozkminiać. Bo to jakby stoi na drodze do tego, żebyście się stali stuprocentowym, spełnionym, pełnym, wielkim człowiekiem, wielką jednostką, tak? Wielką indywidualnością. Dobry miesiąc na poczęcie dziecka, jak najbardziej. I to dziecko da Wam szczęście. To dziecko ociepli stosunki w już istniejących związkach, szczególnie jeżeli w związku no, coś jest nie tak. Coś poszło w jakąś niefajną stronę, w jakimś niefajnym kierunku. Dzieci mogą się przyczynić do poprawy relacji w związkach, do poprawy relacji pomiędzy w Twojej relacji z partnerem, partnerką. Dzieci też coś mogą Wam pokazać. Dzieci mogą Wam na coś zwrócić uwagę. Dzieci mogą się przyczynić do konsolidacji, zacieśnienia więzi. Dobry miesiąc na podróże, szczególnie takie podróże, które będziecie realizować z partnerem, partnerką. Dobry miesiąc na kształcące podróże, gdzie poznajecie nowych ludzi i uczycie się czegoś nowego. To otworzy Wam pozamykane dotąd w umyśle szufladki. Być może te szufladki rozbije, tak? Myślę, że wiecie, co mam na myśli poprzez określenie szuflady. Szuflady to jest kategoryzowanie, to jest określanie, to są ograniczenia, ograniczony sposób myślenia, to są zamknięte horyzonty. Okej, myślę, że to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękuję za uwagę. Pa, pa.